Gdzieś w swoich okolicach. To też jest bardzo właśnie dobry odstresowywacz. Poza tym na przykład dobrą rzeczą jest to, że jeżeli jesteśmy zestresowani w danym momencie, tak jak już wcześniej wspominałam, to warto właśnie zastosować magnez, glicynian magnezu, który nam powoduje likwidację tego stresu. Czy to jest stres jakiejś w pracy, czy jakieś wiele rzeczy się nałoży na siebie i musimy z danymi sytuacjami sobie radzić i wtedy nie mamy czasu na ćwiczenia fizyczne, na spacer, czy na coś, czy chodzenie na siłownię, czy na basen, to wtedy takie właśnie i tak samo też ashwagandha pomaga nam zrelaksować się bardzo szybko, magnez. Też mamy na przykład taki produkt specjalny na stres, to jest Stress Reliever, gdzie jest kilka substancji połączonych, które dobrze wpływają na nasz organizm i powodują relaks naszych mięśni, naszych układu nerwowego i też pozwalają na takie wyciszenie.